tvPodkarpacie.pl.
Sanocka Komenda Straży Pożarnej wzbogaciła się o nowe jednostki sprzętowe. Samochód ratownictwa wodnego, pojazd dla dowodzącego akcją oraz agregat prądotwórczy pomogą jeszcze efektywniej nieść pomoc potrzebującym. Łączna wartość zakupionych jednostek to blisko 1 000 000 złotych.
To są trzy jednostki sprzętowe. Pierwszy, największy, to jest samochód lekki ratownictwa wodnego. Samochód jest przeznaczony do działań nurkowych. Jeżdżą nimi strażacy płetwonurkowie ze specjalistycznej grupy ratownictwa wodno-nurkowego, która mieści się w tej tutejszej komendzie.
Jego wartość to ponad 600 tysięcy złotych. Środki na realizację tego zakupu pochodziły zarówno z budżetu państwa, jak i z programu Infrastruktura i Środowisko. Cieszymy się z tego, na pewno będzie służył przez następne kilka, może nawet kilkanaście lat naszym płetwonurkom, a należy zaznaczyć, że ta grupa ludzi prowadzi interwencje nie tylko na terenie powiatu sanockiego, ale w ramach struktur odwodów operacyjnych jest dysponowana na terenie całego województwa, a także również poza teren województwa podkarpackiego.
Drugi samochód, SsangYong Rexton. Jest to pierwszy tego typu samochód w Polsce. Łącznie około 11 tych samochodów trafiło do różnych komend w województwie podkarpackim. To jest samochód przeznaczony dla dowódców akcji, można powiedzieć samochód wsparcia.
Wartość tego zamówienia to 239 tysięcy złotych. Pojazd został zakupiony w ramach środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Doskonałe wyposażenie. Jest to wyposażenie, które moim zdaniem jest adekwatne do współczesnych potrzeb każdego kierującego działaniami ratowniczymi. Po prostu pozwala mu na wypracowanie dobrych, skutecznych decyzji i dobrą koordynację działania właśnie na miejscu interwencji.
Trzecia jednostka sprzętowa jest to przewoźny agregat prądotwórczy o mocy 100 kW.
Ten agregat został zakupiony ze środków centralnych. Gdzie możemy taki agregat używać? Myślę, że w trakcie długotrwałych działań, kiedy trzeba się będzie uniezależnić od zewnętrznych źródeł energii, czyli taki pododdział ratowniczy, który przyjedzie choćby nawet do Sanoka, jeżeli zaszłaby taka konieczność, będzie działał samodzielnie. Wszelkie źródła energetyczne poboru mocy będą zabezpieczone właśnie z tego agregatu. Wartość takiego urządzenia to ponad 78 tysięcy złotych.
Samochód z napędem na 4 koła i mocą silnika 190 koni mechanicznych oraz wyposażenie nowego pojazdu znacząco zwiększą możliwości sanockich płetwonurków, którzy nie ukrywają, że o takim wsparciu marzyli.
Na wyposażeniu tego samochodu znajduje się sprzęt dla płetwonurków indywidualny. Druga grupa sprzętu to jest sprzęt zespołowy do prowadzenia akcji, to są akcje ratownicze oraz prace podwodne. To są zestawy dwubutlowe, tak zwane twinsety. One służą do właśnie zaopatrzenia nurka w czynnik oddechowy. W przypadku straży pożarnej czynnikiem oddechowym jest powietrze.
Ilość tego powietrza zapewnia mniej więcej, to w zależności od głębokości, ale około na godzinę nurkowania. To jest sprzęt na nurkowania głębsze albo w trudniejszych warunkach. Natomiast na potrzeby akcji ratowniczych mamy tak zwane lekkie zestawy, które służą nam właśnie do takich szybkich działań. Pojedyncza butla, noszak turystyczny, sprzęt bardziej zbliżony do rekreacyjnego niż do typowych działań podwodnych, po to, żeby właśnie w jak najkrótszym czasie, w jak najszybszej dotrzeć do poszkodowanego, znaleźć go, ewakuować i udzielić mu pomocy.
Sanoccy strażacy podejmują około 1000 interwencji każdego roku. Nowy sprzęt ma wpłynąć na jeszcze wyższą skuteczność realizowanych zadań.
Idziemy z duchem czasu, z duchem postępu. Sprzęt, który używany był przez kilkanaście ostatnich lat, na pewno mocno się wyeksploatował i tak jak powiedziałem wcześniej, no nie jest adekwatny do współczesnych potrzeb. Te potrzeby wzrastają, rozwija się nam teleinformatyka, a to wszystko już na tych urządzeniach, na tych samochodach się znajduje i na pewno to poprawi, a nie pogorszy pracę naszych strażaków.
tvPodkarpacie.pl.